Partnerem projektu Hi!History jest sklep militaria.pl. Polecam. Joanna Lamparska. Jak się robi syrenę? O ile jednorożca robimy z konia i narwala, to syrenę, dół to oczywiście robiono z ryby. Natomiast góra to będzie trochę obrzydliwe. Góra jest zrobiona z tułowia małpki. Łączymy małpkę, okropne to jest, słuchajcie. Łączymy te łuski rybie i mamy syrenkę. I takich syrenek jest jeszcze kilka na świecie. Jest nawet bodajże w Danii, w jednym z muzeów, syrenka pełzająca. Ludzie wierzyli, że te istoty naprawdę żyją i wyobraźcie sobie te damy zapraszane w tamtych czasach do takiego panoptikum, do takiego gabinetu osobliwości, które z ekscytacją i strachem patrzyły na te syreny i czerpały trochę satysfakcji z tego, że wcale one nie są takie piękne jak w opowiadaniach.